Cześć, dzień dobry. A gdzie to mnie mój kubeczek najlepszej na świecie grupy kempingi w Europie zabrał dziś na spacer? Ano, zabrał mnie dziś na spacer na plażę, na kempingu Zaton. Zaton uwielbiam. Uwielbiam miłością pierwszą, jedyną. Mam ogromny sentyment do tego miejsca. Uwielbiam Zaton i staram się tu bywać bardzo często. I w tym roku właśnie kręcąc się tutaj po okolicy, będąc na Pagu, będąc w Szybeniku, tak sobie pomyślałam, że kurczę, przecież ja dawno nie byłam na Zatonie. No to tadadam, pakujemy przyczepkę i oto jesteśmy. Więc dzisiaj i jutro będzie sporo filmików, takich krótkich, w których będę Wam pokazywać poszczególne elementy i poszczególne miejsca kempingu. Zaczniemy od plaży. Jest wcześnie rano, jest 7 rano, więc na razie plaża w całej okazałości. Potem koło południa postaram się Wam wrzucić filmik, który będzie pokazywał, jak wygląda plaża popołudniami. A teraz odwracam kamerkę. No i mamy tą część plaży, która jest najbardziej, że tak powiem, na prawo od głównego wejścia, czyli od tej głównej ulicy, która przecina cały kemping. I co my tutaj mamy? Mamy boisko do siatkówki plażowej. Mamy plac zabaw dla dzieci, taki zatopiony statek. Sporo leżaków. To jest ten serwis płatny na Zatonie. Kwestia samego piasku. Jak widzicie, to jest coś, co zawsze powtarzam. To jest taki gruboziarnisty piasek, który jest jakby na całej szerokości tej sporej plaży na kempingu. Ja nie jestem fanką wybitną takiego piasku. Nie przepadam, wolę kamienie. Ale no taki jest urok Zatonu i tych okolic. Więc warto to wiedzieć, jak się tu wybieracie. Ja zawsze mam tu buty do wody, bo jednak wejście, zaraz Wam pokażę, ma tam jakieś takie drobne kamyki. Także warto mieć buty do wody. No i tak, mamy tutaj bar, beach bar, który na razie jest zamknięty, bo jest 7 rano, więc trochę za wcześnie. Tam jest wypożyczalnia kajaków, łódek oraz tam już się ludzie szykują. Przystań dla łodzi i statków. Stąd też odpływają wycieczki na przykład na Kornati. No i zerknijmy, widzicie? Wejście jest już po kamyczkach, więc buty do wody ja mam zawsze, ale różnie ludzie tutaj sobie praktykują te wejścia, raz w butach, raz nie.
Tak wygląda widok z plaży. Ja jeszcze sobie zerknę, jak woda. O, przyjemna. Ostatnio padało 2 dni tutaj też, z tego co się orientuję, więc myślałam, że przyjdą jakieś zimne prądy, ale chyba niepotrzebnie się obawiałam, bo ja nie lubię, wiecie co, zimnej wody i jak jest zimna woda, to nie wchodzę. Ale tutaj pewnie wejdę. Dobra, idziemy dalej, zobaczymy, co tam dalej jest. Tam dalej jest restauracja, która powstała chyba ze 2 sezony temu. Oj, musiało mnie dawno nie być na Zatonie. Więc tam jest chyba restauracja, która powstała. Przyznam Wam się szczerze, że nie pamiętam, czy w zeszłym roku, czy 2 lata temu. Ale poświęcę jej osobny wpis, jak już będzie czynna i otwarta. A tam widok na morze. Idziemy na ten słynny cypelek. Ja może zatrzymam na razie filmik. Nie będę Wam tutaj truła, pokażę Wam ciekawsze rzeczy. Tutaj doszłam do miejsca, gdzie znajduje się rampa, po której mogą osoby z niepełnosprawnościami łatwiej dotrzeć do wody. Tak to wygląda. Tutaj jest kolejny bar. Tam jest ta restauracja, o której Wam wspominałam, ale pójdziemy tam sobie później. Tutaj mamy taki cypel. Widziałam plany rewitalizacji tego miejsca, więc jak zostaną wdrożone, no to będzie fajnie to wyglądać. Na razie, jak widzę, jest to standardowe miejsce, jakieś tam parę leżaków. A tu jest druga część plaży. Ta, która prowadzi w stronę basenów. Na basen oczywiście też zajrzymy, ale już jak je otworzył. Tutaj mamy szerszy ten pas takiego piachu. Widać rozgrzebany też przez dzieciaczki. Tutaj serwis plażowy. Próbuję się doszukać, ile w tym roku kosztuje wynajęcie leżaka i parasola. Natomiast w tej części za leżakami są normalnie miejsca, w których możecie się rozłożyć.
To, co ja lubię w zatonowskiej plaży, to to, że wzdłuż niej ciągnie się deptak, taki chodnik. Odwrócę go teraz. Tak wygląda ten chodnik. Co ważne, jest tutaj zakaz poruszania się rowerem, ale on jest czasem słabo respektowany. No niemniej ciężko tutaj w sezonie przejechać na czymkolwiek, to jest ewidentnie ścieżka do spacerów. I on jest o tyle fajny, że ciągnie się wzdłuż całego kempingu, aż do basenów, aż do adventure golfu i całej tej strefy takiej, gdzie znajdziecie między innymi minigolf i naukę jazdy autem dla maluchów i wszystkie te inne rozrywki, więc można sobie naprawdę na taki spacer się wybrać i narobić trochę kroków. Ja idę jeszcze w stronę ulubionej naszej, szczególnie Michała, atrakcji na plaży. Tam serwis plażowy. Będzie widać. Tutaj mamy takie gotowe drewniane leżanki. A wszędzie tam, gdzie nie ma serwisu plażowego, to jest miejsce, gdzie możecie rozbić się z własnymi klamotami, że tak powiem, plażowymi. Kolejna plaża, która już tam się ciągnie, już nie ma serwisu plażowego, więc tam jest jeszcze więcej miejsca. Jak tu wczoraj przyjechaliśmy wieczorem, już było ciemno, to pierwsze, co Michał do mnie powiedział: mama, jak będziesz rano chodzić z kubkiem kawy i wyprowadzać kawę na spacer, to weź zobacz, czy są konstrukcje sznurkowe na plaży. No to przyszłam z misją sprawdzenia tego, no i są. To jest miejsce uwielbiane przez dzieciaki i młodzież. Spore konstrukcje sznurkowe na plaży, po których można się wspinać jak małpiszony. Dosyć wysokie. To jest taka najwyższa atrakcja tutaj. Mniejsze są, czekajcie, bo pod słońce chyba nie za bardzo widać, zaraz tam podejdę. Mniejsze są tutaj obok.
Kempingowa plaża kończy się w miejscu, gdzie można przejść do miejscowości Zaton, którą widzicie tam. Tutaj to już w ogóle jest wejście takie po kamykach. Więc plaża jest dosyć spora. Tutaj są fajne też takie leżanki drewniane zrobione. Więc można się tutaj na nich położyć. A widok wtedy jest na miasteczko. Cennik plaży na Zatonie. Leżak 7 euro, parasol 7 euro. Taki beach cabana, to jest takie łóżko z baldachimem, o może tak powiem, 30 euro. Sup w zależności od rodzaju za godzinę 16-18 euro albo za 5 godzin około 50. I kajaki podobnie, w zależności od rodzaju od 14 do 18 euro i za 5 godzin od 43 do 55 euro. I to tyle z porannego spaceru na plaży. Będziemy Wam wrzucać relacje dzisiaj z różnych miejsc, także bądźcie czujni. Ściskam Was bardzo mocno i życzę Wam cudownego czwartku. Buziaki.